Siemanko, z tej strony Adrian Juan, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku ze serii Rolnik z Brzozówki. Jak widzicie, mamy śnieg. Pada, a wam pokażę Ursusa. Jest po mega grubym remoncie. Jak widzicie, pomalowałem go na standardowy zielony. W maskę ścięta została. Robotniki też dodałem, halogeny oraz kogut. Wracamy na gospodarstwo pozostało, bo dzisiaj zajmiemy się obrządkami trochę u krów. Może jeszcze tam świn. Czekajcie, za... Czekajcie, muszę otworzyć bramę. Ja na światłach jadę, bo ciemno jest na razie, ósmy, mamy grudzień. Jak widzicie, trawy są. Takie są. Jak widzicie, no mocno trochę zaśnieżyło. Wracamy sobie ciągnikiem po remoncie. W sumie na takie pogody to ja bym kurtkę założył, ale zapomniałem. Miałem. Ja to nagrywam. Słuchajcie, ja to nagrywam akurat dziewiątego lipca. Powiem wam tak, że poza oknem pogoda jest taka lipna. Deszcz pada, nie da rady wyjść. O trzeciej dzisiaj prądu nie było, co wam mówiłem w poprzednim odcinku. No bo trzecią dopiero u mnie odcięło, a dopiero, a dopiero teraz o kilkunastu godzin. Jak ten prąd wrócił. No widać, że ktoś tutaj ściernisko nie zorał. No trochę daleko mamy my na to gospodarstwo. Ale ten ciągnik na razie może u mnie będzie robić, a później go sobie sprzedam. Bo zastanawiałem się, czy go pod handel go kupić, czy go sprzedać. No sobie by fajnie by mi zastąpił Zetora. No sobie ja mam w sumie do tego koloru, od tamtego koloru to jest teraz centymetr. O proszę bardzo. Ciekawe, czy jezioro. A, kurde, zimno.
Normalnie jakby lód był. Czekajcie, ale ile stopni jest? sześć, sześć na minusie. Już każdy pokoju się słoneczniki. Nie wiem, czy to się opłaca siać, czy nie. Dam trochę jedzenia świnkom. A potem odpalę sobie Ursusa i wrzucę to trochę siana. No ale też na płytach. I też śnieg leży. A czekaj, nic nie mogłem zamknąć wieżeja. Dobra, wyskoczę od razu. O, nawet śnieg się pojawia. I tak za chwilę i tak zniknie. Także no co, wyciągamy trochę jedzenia dla świniek. Ale zasypało noc. Co jest? Świnie mają pewno? A, a to dziwne, powinno im przysypać. Dobra, zgaszę na razie. Jak nie cudnie. No ciekawe, czy ja wyjadę, bo ja chwytak od, od kilku miesięcy mam zaczepiony. Dobra, chociaż trochę przepalimy. No tutaj, tutaj nie wiem, czy sprzedawać tego Zetora, czy nie. Jak widzicie, trochę poskakuje. No maszynę na zimę pochowa. Składam chwytak. Oj. Trochę źle się porobiło.
Idziemy zawieźć już tabelę co tam do krówek. Tam do krówek. Przepraszam za te dźwięki, bo ja katar mam i nie. Na razie nie wiem, kiedy ja wyzdrowieję. Bo jeszcze przed kajakami byłem chory. Ale dobra, co będę tam robić. Jadę tutaj z tą belą, ciekawe czy potrzebują, czy nie. O dobra, wciągnęło. Patrzymy. Niemiecka. No patrząc na świnie, mają tylko trzy miesiące, co mają. Ale te krówki, no to już... A, to u sąsiada. Nie, u mnie na razie są dobre? Tutaj dobre. Tu też na razie dobre. Tylko u sąsiada takie słabe proporcje są. Czekajcie, jak ja mam... O kurczę. Czekajcie, ja sobie odśnieżarkę sobie załatwię. Jesteśmy już po cięciu, mamy maszynę. Trzeba co odśnieżyć. O, trzeba... No próbujemy odśnieżyć tutaj całe podwórko. Żeby tutaj jeszcze był trochę dostęp. Muszę tutaj do końca dojechać. Bo ja zapomniałem, że tutaj na kostce już.
Takie małe miejsce. Na przykład tutaj, tutaj do sąsiada. Jeszcze trochę, no. Jeszcze do tego garażu trzeba. Dobra, jeszcze trzeba się ten wjazd. Ale nie wiedziałem, że aż tyle śniegu spadnie. Dobra, ja się, ja z wami kończę. Dzięki za oglądanie.